Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym materiale. Wczoraj byliśmy na serwerze testowym PBE, gdzie sprawdzaliśmy sobie zarówno na materiale Samira, jak i na streamku, ale do tego jeszcze wyszedł nowy tier, znaczy nie tier, przepraszam, set, nowy set TFT. To jest już czwarty set i powiem wam szczerze, ja już jestem zakochany w tym, bo otworzyłem sobie parę jajek na PBE i zobaczyłem, że są takie little legendy, które nazywają się Dzyndzel. Ja to przeczytałem jako dzyndzel. Ja już jestem tak zakochany w tych dzyndzlach, że ja jestem cukierkowym dzyndzlem na TFT, biorę go i jestem dzyndzlem. A są jeszcze inne dzyndzle. Dzyndzel krwawego księżyca. Dzyndzel czarnej mgły. Ej, on jest kozacki. Ja będę go chciał. Ja wiem, że to nie dzyndzel, ale mi już tak zostanie. Na PBE są dość długie czasy oczekiwania, jak widzicie, z racji tego, że bardzo dużo osób prawdopodobnie jednocześnie próbuje sobie i zagrać z Samirą, a druga część osób sobie testuje nowe TFT. I o co chodzi w tym nowym secie? Myślę, że więcej powiem wam, jak już gra się pokaże, bo tak na sucho to chyba nie ma co mówić. Jest dużo nowych bohaterów generalnie. Jest to taki set, poprzedni był galaktyczny, prawda? Teraz to będzie taki set, który będzie opiewał w taki świat fantasy, ponieważ ten cały set nazywa się Fates, jeżeli dobrze pamiętam. Wydaje mi się, że tak. I on jest tak osadzony w świecie takim fantasy. Tam są skiny Warring Kingdoms, takie właśnie jakieś knieje, rycerze, boskie byty i tak dalej, i tak dalej. Okej, także tak wygląda rolka na TFT. Taka dość bajkowa, można by powiedzieć w sumie. Ja nie mam zielonego pojęcia, co ja bym chciał zagrać w sumie. Garen wzięty. Wszystko mi wzięli w sumie, co bym. A może wezmę tego Yasuo. Wiem, że on ma jakąś taką dziwną cechę, która nazywa się Pojedynkowicz. Tak dziwnie to brzmi. Pewnie to jest po prostu przetłumaczone jako duelist. Jeżeli kojarzycie poprzednie sety, o tak jest, Pojedynkowicz. Jeżeli kojarzycie poprzednie sety, no to też ma coś takiego jak Wygnaniec, tylko że tutaj też jest Yone, więc możemy mieć dwóch wygnańców. Zobaczymy, co mi tutaj w sumie będzie wypadać. Raczej będę grał pod to, co mi wypadnie, bo grałem 2-3 gry poprzednio, chyba 3, i tak jak próbowałem grać pod jakieś kombinacje, to nie za bardzo mi to wychodziło, szczerze mówiąc. Może zostawię, może w tych pojedynkowiczów pójdę, bo oni są całkiem, całkiem silni, bo oni też tu jakby Jax jest tym duelistem, może w ten sposób i <clears throat> jest całkiem, całkiem silny. Dobra. Aha, bo mi się tutaj przedstawia sama Evelynn, okej.
No, generalnie chodzi o to, może pod tego Jona bym spróbował zagrać, zobaczymy, co tam wyleci. No, jak widzicie, jak jest wygnaniec, to on dostaje tarczę, jak stoi sam, czyli tak jak był poprzedni Yasuo, ale jak mamy dwóch, czyli dwóch braci Yasuo Yone, to jeszcze dostają 100% lifesteala, więc to jest całkiem, całkiem spoko. Na razie tych wszystkich, że tak powiem, bóstwo i obrońca, no właśnie. To jest ten mechanizm, o którym wam mówiłem, że on wpływa w pewien sposób i sugeruje to, co byśmy mieli tutaj może i zagrać. Chodzi o to, że czasami wypadają nam jednostki, które mają podwójną premię. Tak jak była na przykład Lux w tym drugim secie, która dawała na przykład chyba podwójną premię jakiegoś żywiołu, czy tam na przykład Ocean, czy Magma tam było, czy Ogień, nie pamiętam już. Tak samo tutaj. <clears throat> Czasem nam wypadają bohaterowie, którzy mają jakby podwójną jakąś premię. Ja sobie to sprawdzałem, bo myślałem, że to jest jakby jednorazowo, taki bohater wypada, ale jest tak, że wypadł mi chyba, jak wziąłem go, to już mi wcześniej, już mi potem nie wypadał. O, wataszka znowu. Ale jak przeczekałem troszeczkę, to wypadła mi część jakby, która mnie interesowała. I te wataszki same mi wypadają, kurde. Aha, i od razu ten bohater jest na drugim poziomie, nie? Więc też można sobie go w sumie wziąć. Ja na razie tego nie będę robił. Zostawię sobie. Ogólnie magowie, mam wrażenie, są strasznie silni. Jak widzicie, jest Nami, jest Twisted Fate, jest Lulu, jest Ewelinka, jest Jax i jest Yasuo jak na razie. No i tam wiadomo. Różnica na przykład odnośnie tych postaci, którymi nie grałem, to nie będę mówił. Garen oczywiście się kręci. Nidalka jest taką bardziej carry, ona się nie zamienia w kota tak jak w pierwszym secie, tylko rzuca dzidą, więc ta dzida też zadaje całkiem spory, spory damage, więc jest całkiem, całkiem fajna. O, jest ten mój cukierkowy. On ma jeszcze to jakieś coś za nim chodzi. No śmieszne. Przedmioty, z tego co zauważyłem, poza tymi przedmiotami ze spatuły. No i tu mi to cały czas coś leci, a ja bym chciał tych pojedynkowiczów może sobie dziubnąć. Nie będę czytał wszystkich premii, wszystkich bohaterów, tylko to, co widziałem, to co grałem. Wukong na przykład nie ma już kręcenia wokół siebie, tylko wali swoje jakby Q z gry. Fiora ma swój parley cały czas, znaczy nie jest parley, przepraszam, to jest, bo parley ma gangplank, to jest cały czas to ogłuszenie, to jest riposta, o właśnie, a nie parley. <clears throat> Co robią pojedynkowicze? Oni robią coś takiego, że dostają więcej prędkości ruchu, to z automatu, i ich ataki zwiększają po prostu ich prędkość ataku do 8, czyli taki Guinsoo, nie? Za każdy autoatak plus 12% atak speedu to jest. I mi się wydaje, że to się fajnie łączy z boskimi, znaczy z bóstwem, czyli na przykład z Jaxem, bo Jax wydaje mi się jest całkiem, całkiem silny. On dostałem tutaj trochę w łeb. O, no jak widzicie, jest Aphelios na przykład, jest Maokai, który używa swojego Q, Aphelios nawet nie wiem, co on używa. Aha, przyzywa działko. Diana używa swojej tarczy. No chyba na trzecim poziomie ta Diana tak wali w ogóle prawie na całą mapę, z tego co widziałem. Ktoś tam widziałem, że miał.
<clears throat> Dobra, tu nic, tu nic, tu nic, no to na razie sobie pójdziemy może w ekonomię po prostu. A bóstwo daje coś takiego, że po 6 autoatakach, albo jeżeli twój poziom HP spadnie poniżej 50%, no to te bóstwa zostają jakby wyniesione. Może Yasuo bym dał w sumie, bo on też chyba dostanie tarczę tutaj, więc całkiem spoko. I do tego zadają później 25, dostają 25% mniej damage'a i zadają więcej obrażeń. I te obrażenia, z tego co widzę, to są true damage, więc to jest całkiem, całkiem spoko. Są też inne bóstwa, tak jak mówiłem, znaczy bóstwa, inne premie. Na przykład strzelec wyborowy to jest coś podobnego do laserowców, jeżeli chodzi o ten. Na przykład premia Prastarak nie jest całkiem fajna, obrońcy są tak samo jak byli, dają armor. O, tu właśnie jest ten Galio, nie? Bo tutaj jest trzech kultystów i taki mały Galio. On ogólnie jest bardzo mocny na początku. Jest bardzo mocny na początku, bo to jest jakby dodatkowa jednostka, która ma całkiem sporo HP. I ona też tam bije dość mocno. I ogólnie Kalista jest zarąbistym carry. Dla mnie tu Jax zostaje. Jest Teemo z durszlakiem. W sumie Xin jeszcze mi zostaje. No, może tego Jaxa. Jest Yasuo, ok. Zamienimy tego Jaxa, bo on ma jednak itemek. Co można by mu tu dać? Hezejka tak średnio, portal. No może zróbmy tak, o. Żeby on był chociaż na tym drugim poziomie. <clears throat> Dobra. I o czym ja to mówiłem? O czym ja to mówiłem? Kurczę, z głowy mi wyleciało. I nie wiem, o czym mówiłem. Aha, o Kaliście. I z Kalistą wygląda to tak, że kiedy, tak zauważyłem, kiedy cel ma... O, tutaj na przykład nie ma tego, nie? Opisu. Jeżeli cel osiągnie konkretną ilość zdrowia, żeby dzidy mogły go zone-shotować, to one-shotuje. Mi się udało zone-shotować Maokaja, który miał 1800 HP. W sensie Kalista tam biła w niego, biła, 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 biła i nagle użyła sobie swojego jakby S gry i cyk, 1700 damage'a w całkiem tankowatego Maokaja. Dobra, na razie nie idzie mi za dobrze, mam nadzieję, że to jakiś comeback zrobimy. Ogólnie dużo osób gra tych kultystów, bo oni są całkiem silni na początku. Jest też premia, to jest bodajże Światło Księżyca. Zaraz zobaczę, czy to jest tak rzeczywiście. Światło Księżyca działa tak, że jednostka, która ma najmniejszy level, dostaje awans. I to też jest fajne na początku. Oświecony bóstwo adept. Wukong nie jest jakiś super, to może Irelię wezmę tutaj, tego Yasuo mogę wziąć. Będę miał bóstwo. Dobra. I mam też oświeconego. Oświeceni generują więcej punktów many, o 40% więcej. Nie wiem, czy generują więcej, w sensie chodzi o regenerację, nie? Pewnie z każdym autoatakiem, więc pewnie w taki sposób to działa. Jest wygnaniec, jest adept. W ogóle adepci są... Tego wcześniej nie było. Adepci uspokajają przebieg walki, zmniejszając prędkość ataku wszystkich wrogów o 50% na kilka sekund na początku walki. To jest ciekawe, bo tego nie było i to jest fajna kontra, ale tutaj jest tylko trójka postaci. Musi być dwóch, jest Irelia i Yone, więc jeżeli ten Yone mi gdzieś tam wypadnie, to będę to miał.
I chodzi tylko o wszystkich wrogów. Myślałem, że może o wszystkich, ale to tylko wrogów, okej. Przegram to chyba, chociaż Irelia waląca swoją R-kę. Co ciekawe, Disarma w League of Legends normalnym już nie wali, ale na TFT wali. Dobra, drugi poziom, drugi poziom Yasuo. Może tak by ich tu dać. Zamieniłbym w sumie tego Yasuo z Irelią, ale w sumie stracę tą premię bóstwo, więc niech już ona tutaj zostanie. Ogólnie nie wiem, czy uda mi się dzisiaj zrobić streamka. Sobie potestujemy jeszcze, będziecie mogli mnie spokojnie popytać. Zobaczymy sobie, jak tutaj różne kompozycje wyglądają. Zobaczymy, jak mi się to czasowo uda ogarnąć, bo jestem w trakcie przeprowadzki dzisiaj. To jest ostatni materiał, który robię, jeżeli chodzi o w tym jakby mieszkaniu. Przeprowadzamy się z Marleną. Niestety jeszcze nie na swoje, może kiedyś się uda. Natomiast no, przeprowadzamy się dosłownie dwa bloki dalej, więc... Ale mamy jednak sporo tych rzeczy do wzięcia, więc... O, jest oświecony. Tylko ten oświecony też mi nie robi roboty. Wolałbym pojedynkowicza na przykład podwójnego. Na razie zostawię. Katarina nic nie daje. W ogóle jest też ciekawa premia, która nazywa się Szczęściarz, która nie mam zielonego pojęcia, co ona daje, zobaczcie. Coś daje, ale nie wiadomo co w zasadzie. Nie wiem. Ciekawi mnie to w sumie, co ta premia może dawać. Ta przeprowadzka, tak teraz ciężko mi jakiś streamek zrobić i tak dalej. Z racji tego, że robię materiał i praktycznie ogarniamy przeprowadzkę. Ale postaram się może, zobaczę jak mi czasowo to wyjdzie, postaram się jeszcze przed spakowaniem komputera może streama zrobić. Może się to uda. Dobrze, coś powinienem rerolować już, bo no tak mało tego mam tutaj. Jakie to są? Jest Kalista. No tą Kalistę bym w sumie sobie dziubnął. Jest Jax, jest Yasuo. Na razie mogę coś porerolować, bo za dużo tu nie mam. O, jest Kalista, proszę bardzo. Dlatego Yasuo nawet skasuję. Tutaj dam Kalistę. I chciałbym bardzo, żeby Kalista była moim głównym carry, bo ona jest przepotężna i bardzo, bardzo mi się podoba jej damage. W sensie ta pasywka, nie? Z tymi dzidami, znaczy z tymi włóczniami, przepraszam, nie dzidami, o których wam mówiłem. Bardzo dużo robi roboty. A tego i temu nie było. Kiedy jest obrońca? Aha. Tak jak mówiłem, te wszystkie przedmioty z tego co widziałem są takie same, poza tymi przedmiotami ze spatułami, no bo wiadomo, że jednak... O, no że zone-shotowany będzie. Ale ona bije mało. O, widzicie? I to było to 511, to była ta Kalista. Że ona bije, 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 dopóki kogoś nie ma na one-shota ze swoich wbitych włóczni, no to <clears throat> do tego momentu bije, a potem po prostu te włócznie jakby wyciąga i <clears throat> nawala, co nie? Okej, coś mi tu pasuje. Niby Xin jest pojedynkowiczem, to na razie go tu wezmę. Coś bym jeszcze porerolował, bo tu może jest jakiś potencjał jeszcze. Na rerolki, Wataszka.
No może to dam w poziom już, bo nic mi to nie daje. Okej. Ten Yasuo jakby był na trzecim, to jest też fajnie. Tylko nie do końca wiem, bo nie widziałem, żeby Yasuo rzucał tornado. Więc on chyba dostaje po prostu jakiegoś attack speeda po użyciu tego swojego Q. Bo niby tutaj jest, wiecie, jest ikonka, jakby on rzucał swoje tornado. Natomiast nie widziałem, żeby on to robił. Mówię, jak mi się też uda zrobić streamek, to dzisiaj sobie popróbujemy, pogram sobie z wami na PBE troszeczkę. Co tu jest dla mnie? Czy tu jest coś dla mnie w ogóle? Jest niby tylko Xin. Może ja bardziej pójdę w przedmiot jakiś, który mi się przyda i wezmę Aatroxa. Ktoś tam grał pod kultystów, więc mu podbiorę też troszeczkę. Bo ten Xin nie wydaje mi się jakiś być super silny, więc on pewnie i tak zostanie gdzieś tam, myślę, wymieniony, bo mam czterech. No nie wiem, no w sześciu, no pojedynkowicze są fajni, jak masz sześciu. Dwa bóstwa do tego, może Jonę, tylko nie wiem, czy ja bym nie musiał mieć dziewiątego levela wtedy, żeby tak zagrać. Ale ona bije taka lista. Zobaczcie. Tylko coś na HP by się jej przydało. 2,75 attack speedu. Tylko z pojedynkowicza. Ładnie. Ósmy poziom wbić w miarę szybko i gitara. Kurczę, z pojedynkowiczem można by coś zrobić, żeby było sześciu jakoś w miarę ładnie, fajnie. O, Xinek jest pojedynkowicz podwójny. Pięknie. Ej, naprawdę. Tu jest nice. I mam sześciu teraz. No i o to mi chodziło, kurczę. I teraz nie muszę z tej spatuły robić pojedynkowicza. Albo to daje cechę bóstwo. W sumie jakby ona dostała jeszcze bóstwo. Czy Bloodthirstera lepiej? Dobra, na razie dam jej Bloodthirstera. Zobaczę, jak mi to pójdzie teraz. To taka lista biedna zażarta zostanie. Ona się całkiem leczy dużo. Zobaczcie. Tylko nie przeżyje tego chyba właśnie. Jakaś tam randomowa karta od TF-a i koniec. Muszę te przedmioty rozdysponować <clears throat> w jakiś sposób ciekawy. Nie wiem, docelowo chciałbym tu jeszcze Lee Sina, więc nie wiem, czy bym kropelki na Lee Sina nie dał. I tego Jonę bym chciał. Na pewno. To nic, tylko czekać, aż mi coś wypadnie ciekawego. <clears throat> No to będzie rolka, to może właśnie wypadnie mi coś fajnego. Taka lista na drugi poziom. Ona musi być, bo ona jest teraz na strzała praktycznie od wszystkiego. No niby ona, ale ona pije. I ona przeżyła to. Ten Bloodthirster to był dobry wybór jednak. Zilean to jest kultysta. No nie ma nic dla mnie. Dlaczego mnie to w sumie nie dziwi? Dobra, wezmę Cassiopeia, bo chcę BF Sworda. I zrobię sobie cechę boskie, więc nie będę musiał grać pod 9 level, chyba tylko pod 8. <clears throat> I zrobię, żeby Kalista miała jeszcze cechę bóstwo. I to ona będzie biła jeszcze więcej. No i to może nawet zadziałać przyjemnie. KW miecz. I jesteś bóstwem. Kalista. No więc teraz muszę chyba iść. Czasem może jakiś... O, ej! No i przepięknie. No i to jest comeback. Mam bóstwo, mam pojedynkowiczów. No i teraz w sumie iść w level. Na 8. Dokładam Jonę i gra. Myślę, że powinna być moja. I na Lee Sina miałem dać ten, nie? Serafina. Czemu nie mogę tego dać? No nie mogę dać go, jak walczy. O, ale go wyrzucił tam. Aha, jak on go wyrzuci za mapę, to on nie wraca. Co ty gadasz? Ej, Lee Sin jest broken. W takim... Ja nie wiedziałem, że on może wyrzucić za mapę. Nie widziałem tego wcześniej. Dobra, Lee Sin. Żebyś to jak najwięcej kopał. <coughs> Będę szedł w level, żeby była jakaś tam większa szansa na Jonę niż 1%, bo to jest bohater też złoty, czyli też za 5 golda. Więc zobaczymy, jak to mi tutaj się powiedzie. Mam nadzieję, kochani, ogólnie, że kolejny materiał, jak już będę nagrywał, to już będę normalny głos miał i będę zdrowy, więc... Ło, ten Sylas na trzecim. Yasuo na trzecim też. Ja się cały czas, zawsze jak gram TFT... O, nice. Kalista zadała 800 plus 700 true damage'a. No, ta kompozycja mi się fajnie ułożyła. Ja mam wrażenie, zobaczcie, że tutaj może już być wygrana na moje konto, bo to te pojedynkowicze z bóstwami to jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo silne. Jeszcze Kalista ma do tego to bóstwo, Jax ma jedno i drugie, więc to jest całkiem, całkiem fajne. Xin jest na drugim. Czas działania ogłuszenia. Aha. Okej. Dobra. Ła. Ej, ale jeżeli na przykład Lee Sin wyrzuci miniona, znaczy może inaczej, nie miniona, tylko monstera, to co się dzieje wtedy z nim? On daje mi item, czy nie daje? Czy po prostu zostaje wyrzucony i koniec? Okej. Grunt, że moja... O Jezus. Kalista B! Dobrze. Kalista na pierwszym poziomie. Ja nie wiem, co się będzie działo, jak ona będzie na drugim. O. Ja nie wiem, czy to jest błąd z tym Lee Sinem. Bo tutaj pisze, że on wyrzuca, ogłusza na 3 sekundy.
On jest tak silny, że on potrafi jednostki za mapę wyrzucać. O, jest Kalista. Nie no, raczej nie jest w sumie to błąd. Ale kurczę, wygląda to przekomicznie. W sensie, mi się wydaje, że ten Lee Sin będzie zmieniony, bo Urgot, który wciągał i, że tak powiem, mielił w sobie jednostki, został znerfiony i potem wciągał bardzo wolno. To Lee Sin, który po prostu sobie kopie jednostkę i nagle ona wyskakuje z tego, z mapy. <coughs> Wydaje mi się, jest to zbyt silne troszeczkę. Bo wystarczy, że wykopie ci największego tanka albo największego carry i jest koniec. Wydaje mi się, że to jest troszeczkę zbyt silne. Okej, gram na ziomeczka pode mną, który był gdzieś tam u góry tabeli, z tego co widziałem. Dobrze, dobrze. Nie no, ja tu jestem teraz nie do zdarcia, słuchajcie. Zobaczcie. Kurde. A całą grę mi nie szło, zobaczcie. Fajnie, fajnie premie mi podpasowały, ten pojedynkowy już podwójny Xin mi podpasował. Tutaj jest od razu zupełnie inna gra. Dobra, to rerolujemy w takim razie. O, 3 złote. W ogóle set jest śmieszny, słuchajcie. Powiem wam, Ezreal to w ogóle wali R-kę na całą mapę. Kayn jest fajny, na streamie muszę go spróbować. On robi... O, Irelka. I Warwick w sumie. Czy ja bym chciał Warwicka za kogoś? Nie, bo Irelia już jest na drugim, to chyba nie ma co. Już będę patrzył dalej. Więc zaraz wam powiem odnośnie tych złotych bohaterów, co mówiłem. Nic. I tutaj też nic. Kurde, tak się gubię, bo nie do końca jeszcze widzę, jaka postać mi jest potrzebna i tak dalej, z racji tego, że to nowy set jest. W każdym razie <laughs> oczywiście set ma swoją ereczkę, jeżeli chodzi o umiejętność, której używa. O, ale moja Kalista została zmieciona. Ale jeżeli jego HP spadnie tam poniżej chyba 40%, jeżeli dobrze pamiętam, ale zostanę rozniesiony teraz chyba. Ej, nie, czekaj. To on ucieka tutaj w róg, robi pompki i odnawia sobie HP. Rozumiecie to? Xin zadał tutaj całkiem sporo też obrażeń. Jone, proszę Jone. O, jest secik właśnie. Ej, bo Jaxa w sumie. No to teraz. O, jest, dobra, wygrałem. Jest Kalista na poziomie <laughs> numer 2. I teraz zamiast 4% każda dzida to 6. Znaczy tak mi się wydaje, nie wiem, czy to tak działam. Tak mi się wydaje po obserwacjach. Tutaj nic, w ogóle Yuumi jest. Nie widziałem, żeby ktoś grał Yuumi jeszcze. Nie wiem, czy ona będzie dobra, czy będzie w jakieś kompy wchodzić. Czy ja Irelię zrobię na... No dobra, na razie ją wezmę. Z braku laku. I ten Yasuo cały czas. Yasuo czeka na brata, żeby tutaj go Jonę zastąpił. No zobaczymy. Gram na pierwszego.
Zobaczymy. No jest ten Galio straszny. To przegrałem ostatnio na niego. Oj, tu też chyba przegram. Chociaż jak Kalista... Ej, no ta Kalista jest... Ona jest... Jezus Maria. Jakbym miał pierwszy poziom Kalisty, bym nie dał rady. Ale już jestem drugi. Ta Kalista jest przepotężna. No co prawda ma trzy przedmioty, żeby nie było. No, większość carry z trzema przedmiotami jest całkiem silna. Kayn znowu. Lilia. Nie wiedziałem, że Lilia jest. Co ona robi w ogóle? Aha, usypia. Okej. No nie no, wezmę tą Irelię, bo nie mam nic ciekawszego do wzięcia. Piękna gra. Akurat tak usiadłem, mówię, dobra, tą grę już gdzieś tam coś mniej więcej umiem na tym TFT, ogarnąłem, jakie postacie mniej więcej co robią, chociaż nie wszystkie oczywiście. Ale mówię, dobra, to akurat tą grę spróbuję nagrać i jak fajnie jakby ona tak siadła. A Yuumi rzeczywiście siada na kogoś, bo widziałem, usiadła. Na Jaxa pójdzie Guardian Angel. Takie mam głupie wrażenie, że ja gdzieś tego Yasuo albo Jaxa pominąłem. Na pewno tak było. O, ale o ten golem bije. Goldzik pewnie jakiś? A nie, Jinx to możemy sprzedać. Jinx jest też troszeczkę inna, bo ona teraz ma jakby spela, tylko jej spelem jest walnięcie rakiety, z tego co widziałem. Tutaj nic. Dobra, masz Jax tego Guardiana. Tutaj nic. No trzeba próbować do skutku teraz. Wezmę tego Xina, bo dlaczego by go nie wziąć? Nic. Kurde. Dobra, Fiory nie wezmę, wolę wziąć Lee Sina. No i teraz ten Xin. No musi mi coś wylecieć, jakiś Jax, kurczę, bo... O, bo nie mam gdzie tego składować już. Lee Sin na drugim, nice. Gdzie jest mój Yone? O! Pięknie. Trochę miejsca się zrobiło. Jax jest na poziomie trzecim z trzema przedmiotami. Nice. Na razie nie roluję. O, widzieliście tą Erkę Ezreala? Bardzo dużo bije. Znaczy w sensie bardzo duży obszar w ten sposób. Jeszcze Kalista, która ma premię z tej boskości, która bije true damage, jest przepotężna. Ej, dostanę w łeb. O kurde. 8000 damage'a Kalista zadała i dostałem w łeb. O kurde. Set, ten set mnie tutaj męczy cały czas. Xin. Tak się stanie. Co? Co to się wydarzyło z tą Irelią teraz? Dobra. To było... <laughs> Chyba nigdy w życiu tak nie miałem. Nic. Ej, no kurde. Jeszcze Yone. No jednego bohatera mi brakuje, kurde, żeby mieć taki... No jeszcze Yasuo, jest, że taki piękny, wymarzony build mieć. Jeden bohater brakuje. Dobra, ja dam to na Xina. Zaraz. Ten Thieves coś tam, żeby on miał przedmioty jakieś. Bij Kalista, nie stój na stunie!
Dobra, znowu pierwszego rozwaliłem. I to tak dość mocno w sumie. No ja chcę Yone. Ja wiem, że ja to powtarzam, ale bym chciał, bo bardzo ładnie mi tu siada. Tu nic. Yasuo. Yasuo będzie mi się świecić, jak będzie, nie? Więc nie wiem, czego przegapiłem. No ten set, ja żebym miał chyba, kurczę, na trzecim poziomie prawie. Nic. Błagam. Jest Yone. No i mamy to. Dobra. Dostajesz to, Yone. <laughs> Rabadon i Blue Buff. Dobra, no to rerolujemy po Yasuo. No jest jedyna rzecz, która mi została do zrobienia, to jest trzeci poziom Yasuo. To mój pierwszy bohater, którego miałem. Coś nie chcę wylecieć, ten ostatni Yasuo. Co ten Yone robi w ogóle? Nie wiem, co on robi. Aha, 9, 9, 9 obrażeń coś robi. Oni mają teraz jeszcze 100% lifesteala. Nie no, jeżeli nie wygram tego, to nie wiem. Mam takie silne premie, tak mi to przypasowało wszystko, że kurczę, jeżeli tego nie wygram, to będzie to dziwne. Wygrałem? Potem ktoś wyszedł chyba, czy co? Nie wiem. Ej, wygrałem. No i nie zrobiłem tego Yasuo na koniec. Okej, moi mili, dajcie, słuchajcie, znać, jak wam się ten nowy set podoba. Czy woleliście ten galaktyczny, czy wolicie ten taki fantastyczny, że tak powiem, w szatach fantasy. Ja wam dziękuję pięknie za obejrzenie. Przepraszam jeszcze raz, że taki głos mam. Niestety, no cały czas mnie trzyma choroba jeszcze, a pracować trzeba. I co mam wam powiedzieć? Widzimy się w kolejnych materiałach, być może na streamie, jak mi się dzisiaj uda. Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.